Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie Prezydencie w naszym kolejnym podcaście.
Dzień dobry, miło znowu z Państwem się spotkać.
Miło się spotkać i miło też będzie, myślę, porozmawiać, a na pewno warto porozmawiać, bo tematem dzisiejszego naszego spotkania jest manipulacja czy informacje i nad tym sobie porozważamy. Czym dla Pana, Panie Prezydencie, jest informacja?
Informacja to przede wszystkim przedstawienie rzeczy w oparciu o fakty i dane zebrane w dobrej wierze. Czyli mamy dane, mamy wiedzę i w dobrej wierze ją przekazujemy. Oczywiście możemy też interpretować w jakiś sposób tę informację, ale ważne jest, aby ona była rzetelna i oparta na faktach.
Okej, a w takim razie czym dla Pana jest manipulacja?
Manipulacja jest to wybiórcze wykorzystanie danych, które mamy, z premedytacją, tylko i wyłącznie po to, aby osiągnąć dany cel. I o ile tego typu techniki stosuje się, choć nie powinno, czasami w negocjacjach biznesowych w celu osiągnięcia zysku, to tym bardziej nie powinno się stosować ich w świecie politycznym, mimo że robi się to bardzo często. Politycznym, tym związanym z wysoką polityką i tą niższą samorządową. Od polityków oczekujemy uczciwości, a nie manipulowania danymi w celu osiągnięcia korzyści, szczególnie jeżeli mają wiedzę o tym, że wykorzystują te dane w takim celu.
Mhm. Gdzie w takim razie, Panie Prezydencie, umieścilibyśmy powtarzaną przez kilku opozycyjnych radnych historię o utracie przez miasto trzydziestu milionów złotych w, w ubiegłym roku? Przypomnę tylko, że temat rozgorzał na nowo podczas styczniowej sesji Rady Miejskiej i kilka dni wcześniej na łamach jednego z naszych tygodników, czyli Nowin Wodzisławskich. Gdzie umieścimy tę historię?
Na pewno w manipulacji. Na pewno w manipulacji z kilku powodów. Pewnie będziemy o tym szerzej za chwilę rozmawiać. Jeżeli informacja miałaby nie być zmanipulowana, to powinna być podana w ten sposób, że miasto Wodzisław złożyło trzy wnioski i nie na kwotę trzydziestu, a trzydziestu pięciu milionów złotych. Zrobiło błąd formalny nie miasto, a konkretni pracownicy, czy zespół pracowniczy, który jest znany, bo jako prezydent ja podpisałem się pod wnioskami, więc wywiązałem się ze swoich obowiązków. I powinna być informacja przekazana, że w związku z tym miasto utraciło możliwość aplikowania o środki. Utraciło to nie oznacza, że te środki byłyby przyznane, bowiem jak pokazuje historia chociażby porównania wniosków złożonych przez sąsiednie gminy czy inne, tutaj u nas bliskie, nigdy nie było tak, że wszystkie wnioski były rozpatrywane pozytywnie. Więc próba stwierdzenia, że tą sumę mogliśmy uzyskać, jest czystą manipulacją w celu osiągnięcia swojego celu.
W takim razie, panie prezydencie, przypomnijmy może naszym słuchaczom, o czym w zasadzie rozmawiamy. O jakich środkach, o jakich możliwościach pozyskania środków, czym był ten konkurs lub, lub też inny program, z którego mogliśmy jako miasto pozyskać kolejne pieniądze.
W ramach jednej z transz rządowego programu Polski Ład, takie miasta, wszystkie, ale takie jak nasze miasto Wodzisław Śląski, mogło ubiegać się o środki na konkretne zadania. W tym celu miasto złożyło trzy projekty, mogło złożyć maksymalnie trzy i trzy projekty złożyło. Jeden projekt typowo o charakterze drogowym, gdzie wymieniliśmy wiele szeregów dróg, które chcielibyśmy wyremontować. Drugi o charakterze parkingowym, bo przede wszystkim mówiliśmy o poprawie sytuacji parkingowej w centrum miasta, nie o budowie parkingów, ale o całym systemie zarządzania tymi parkingami, które mamy i elementami poprawienia jakości dróg tylko i wyłącznie na Starym Mieście. I trzeci, związany z modernizacją infrastruktury szkolnej. Wszystkie wnioski składa się w ten sposób, że wypełnia się elektronicznie, podpisuje prezydent miasta i musi być podpis skarbnika miasta. Podpisuje się je niezależnie, czyli osobno prezydent, osobno skarbnik i system nie blokuje wysłania, jeżeli danego podpisu nie ma. Ja te wnioski podpisałem przed terminem, druga osoba nie podpisała. Wnioski zostały wysłane, system je przyjął i ze względu na błąd formalny, myśmy próbowali się odwołać od tego błędu, nie zostały rozpatrzone. Co oznacza, że mieliśmy szansę, ale patrząc na wnioski z gmin ościennych z pierwszej i z drugiej edycji, praktycznie poza jednym czy dwoma przypadkami nie wydarzyło się, aby gmina otrzymała wszystkie wnioski. Najczęściej był to jeden z wniosków, czyli mówienie o tym, że utraciliśmy w ogóle szansę, a informacja przekazywana jest zmanipulowana w ten sposób, że utraciliśmy na pewno przyznane trzydzieści milionów, jest zupełnie błędna. A można iść jeszcze dalej, widząc, co się dzieje z tymi wnioskami, które otrzymały dofinansowanie, na pewno nie byłoby nas stać na realizację takiego zakresu dróg.
Dlaczego tak pan uważa, panie prezydencie?
Pokazują to dane chociażby z wniosku, który złożyliśmy i otrzymał dofinansowanie z naszego Międzygminnego Związku Wodociągów i Kanalizacji na budowę kanalizacji, która była połączona z częściową modernizacją dróg tam, gdzie kanalizacja była prowadzona w pasie ruchu drogowego. Tam otrzymaliśmy środki w wysokości kilkudziesięciu milionów złotych. Ogłosiliśmy procedurę przetargową. dwudziestego pierwszego grudnia otwarliśmy przetargi i okazało się, że z tych dwudziestu paru milionów, aby zrealizować ten zakres, który chcieliśmy, musielibyśmy zabezpieczyć ponad pięćdziesiąt.
Nas po prostu nikogo, żadnych gmin, bo to był nie tylko Wodzisław, to były Marklowice, Radlin, Rydułtowy, Gorzyce, na to nie stać. Dlatego zrezygnowaliśmy z tej dotacji w tym zakresie i wystąpiliśmy do premiera o ograniczenie zakresu. To jest najświeższy przetarg. To tylko pokazuje, że opowiadanie, że do tych dziesięciu, piętnastu, trzydziestu milionów od razu po przetargu byśmy musieli dołożyć dwa, trzy, cztery, jest znowu manipulowaniem faktami. Rynek przetargów dla zadań z Polskiego Ładu, gdzie przedsiębiorcy muszą skredytować te zadania w perspektywie dwóch czy trzech lat, jest na tyle drogi przy dzisiejszej inflacji, że tego nie robi się za te środki. I to pokazał nam właśnie przetarg wodociągowy, w którym także elementem były drogi.
Czyli Polski, Polski Ład, panie prezydencie. Polski Ład to program, z którego jak najbardziej nasze miasto korzysta. Czy mógłby pan przypomnieć, co w naszym mieście zostanie zrobione ze środków, które miasto skutecznie pozyskało z Polskiego Ładu?
Przede wszystkim Balaton. Te środki są zaangażowane, ta inwestycja jest realizowana. Ze środków przed Polskim Ładem, a także rządowym, skutecznie realizujemy między innymi przebudowę e, Wodzisławskiego Pszoka, czyli części siedziby służb komunalnych miasta i tej części, z której często korzystają mieszkańcy. Także miasto ma doświadczenie i z sukcesem pozyskuje środki także z tych rządowych programów.
Z tych rządowych, czyli z jakich jeszcze?
Z bardzo wielu innych rządowych programów, chociażby z Funduszu Dróg Samorządowych i innych, z których realizujemy drogi, praktycznie co roku otrzymując jakieś środki.
Dokładnie tak, co roku. Przypomnę tylko, że dane dotyczące pozyskania środków przez miasto Wodzisław Śląski z, z funduszy zewnętrznych, czy też rządowych, czy, rządowych, czy też unijnych, jak najbardziej można znaleźć na stronie Urzędu Miasta w internecie i gorąco Państwa do tego zawsze zachęcamy, bo mamy się czym pochwalić, prawda?
Mamy się czym pochwalić, bo od bardzo wielu lat, już w zasadzie kilkunastu, bardzo skutecznie pozyskujemy środki unijne. Moglibyśmy wymieniać kwoty, to Państwo znajdziecie w internecie i w innych sprawozdaniach, ale warto wspomnieć te inwestycje, które liczymy w milionach złotych, w dziesiątkach milionach czy setki milionów, które dołożyliśmy do naszych środków wypracowanych przez nas mieszkańców. To kilkadziesiąt kilometrów budowy sieci kanalizacyjnej, której wcześniej nie było. To ulica Zbiorcza, którą jeszcze kilkanaście lat temu nie jechaliśmy. Pamiętamy czasy, przynajmniej niektórzy z nas, że wiadukt na Matuszczyka po prostu miał być wyłączony z użytku. Prędkość trzydzieści na godzinę i groził zawaleniem. Mało kto już pamięta, że nie byłoby Brico i innych firm, gdyby nie droga zbiorcza. Nie byłoby rozwoju tej części miasta. Jeszcze kilkanaście lat temu w przypadku zawalenia wiaduktu czy ograniczenia ruchu na wiadukcie od strony Jastrzębia staliśmy w kilometrowych korkach po godzinę, żeby wjechać do Wodzisławia. Dziś mamy zupełnie inny układ komunikacyjny. To budowa Pałacu Dietrichsteinów, to Trzy Wzgórza, to wspomniany Balaton, to Kilometry wyremontowanych dróg, to wiele zrobionych zajęć pozalekcyjnych, wiele wyremontowanych obiektów, naszych jednostek termomodernizowanych, posiadających dzisiaj fotowoltaikę, inne instalacje, to zupełnie inaczej wyglądające miasto. I to jest właśnie praca zespołu ludzi, który nad tym czuwa codziennie. Dlaczego o tym mówię, może tak długo ktoś by powiedział? Bo w przypadku, gdyby, gdy jeden z tych osób, trybik tego zespołu, popełnia błąd, nie składa podpisu lub zapomina przypomnieć komuś o złożeniu podpisu, chce zrobić się z niego największego przestępcę prawie, nie pamiętając o tym, ile dobrego włożył w pracy do tego zespołu. E, prawo do błędu ma każdy. Po prostu ma każdy. A szczególnie jeszcze ten, który umie się do niego przyznać i ten, który za sobą ma o, tak świetną ilość wykonanych zadań dla dobra wszystkich nas mieszkańców.
Sprostujmy w takim razie być może jeszcze jedną ważną informację, która, która się pojawia w przestrzeni publicznej. Panie prezydencie, to, że mamy za sobą dziesiątki, może nawet setki zrealizowanych pozytywnie projektów z funduszy zewnętrznych, to nie oznacza, że dokładnie tyle wniosków złożyliśmy, prawda?
Nie, nigdy tak nie jest. <clears throat> Zawsze składa się bardzo dużo wniosków i dość często nie otrzymuje się wsparcia. Albo wsparcie, które otrzymuje się, jest nieadekwatne do wysokości złożonego wniosku. Były takie przypadki, były sytuacje, gdzie nawet odmówiliśmy podpisania otrzymanej dotacji z wielu przyczyn. Także ta praca wykonywana jest codziennie. Codziennie aplikuje się o środki, codziennie szuka się tych środków. To nie oznacza, że z sukcesem otrzymuje się. Najlepszy przykład. Pałac Dietrichsteinów. O remont tego obiektu aplikowaliśmy przez wiele lat. Aplikowaliśmy do ministra kultury. Nigdy od ministra kultury nie otrzymaliśmy żadnego wsparcia. Ani grosza na ten pałac. Dopiero udało znaleźć się inną formułę i wyremontować ten pałac ze środków unijnych, mimo że przez lata oczekiwał na taki remont. Ja dzisiaj nie powiem, czy to były dwie, trzy, cztery czy pięć podejść pod szukanie środków na ten cel, ale wreszcie udało się z innych źródeł. I tak jest w każdym przypadku. Tych wniosków przygotowuje się dziesiątki, po to, żeby dać sobie szansę na wygranie chociażby jednego.
Czyli można powiedzieć, panie prezydencie, iż jeśli wnioski, e, które składaliśmy nieskutecznie do Polskiego Ładu, e, zawierały trzy projekty, czy te projekty mają szansę na realizację?
Wszystkie te projekty czy grupy projektów mają szansę na realizację i oczywiście wierzymy w to, jak zapewniał wielokrotnie rząd, że będą kolejne edycje Polskiego Ładu. Uruchamiając Polski Ład, premier rządu i przedstawiciele rządu mówili o tym, że to jest największy program inwestycyjny na dziesięć lat do przodu. Że samorządy nie mają się martwić, trzeba po prostu inwestować. Przykład sąsiedniego miasta Rybnika. W pierwszej edycji Polskiego Ładu sąsiednie nam miasto nie otrzymało ani grosza, ani grosza, mimo złożonych projektów.
E, nieważne, jaka była burza medialna wokół tego. Wtedy powiedziano, startujcie do kolejnego i w kolejnym otrzymało środki finansowe. My w pierwszym otrzymaliśmy, w drugim nie. Liczymy, że te projekty skutecznie lub część z nich otrzyma środki w trzecim naborze, który być może będzie kiedyś ogłoszony.
Czyli ostatnie moje pytanie, panie prezydencie, panie prezydencie, nie możemy mówić w tym momencie o utracie trzydziestu milionów przez miasto. Podsumujmy.
O utracie trzydziestu milionów złotych, jeżeli miałaby to być informacja, a nie e, specjalnie przygotowana manipulacja, moglibyśmy mówić tylko w sytuacji, kiedy miasto otrzymałoby dotację i nie dopełniło obowiązków podpisania umowy albo innych obowiązków ciążących po otrzymaniu dotacji i celowo ją utraciło już na momencie otrzymanej promesy. To by była informacja o tym, że mieliśmy trzydzieści milionów, zaniechaliśmy i nie otrzymaliśmy. I to jest informacja. Jeżeli mówimy o tym, co mogłoby się wydarzyć, gdyby, to już jest to czysta manipulacja. A po co? Tylko w celu osiągnięcia własnych korzyści politycznych. Czy tak powinien wyglądać samorząd? Nie tego oczekują mieszkańcy. Ale każdy ma swój odpowiadający jego godności osobistej styl uprawiania polityki.
Szczęśliwie realizujemy i realizowaliśmy wiele projektów ze środków zewnętrznych i tym też projektom, a zwłaszcza projektowi Balaton, przyjrzymy się w następnym odcinku naszego podcastu. A tymczasem do usłyszenia, panie prezydencie, do usłyszenia, drodzy słuchacze.
Do usłyszenia.